Kolejna, proszę Państwa, druk, wyrażenie zgody na sprzedaż w drodze przetargu ustnego nieograniczonego lokalu mieszkalnego z pomieszczeniami przynależnymi stanowiącego własność Gminy Miejskiej Kraków, położonego w budynku mieszkalnym przy ulicy Smolki numer dziewięć wraz ze sprzedażą ułamkowej części gruntu pod budynkiem. Projekt Prezydenta Miasta Krakowa, druk numer tysiąc dwadzieścia pięć. Drugie czytanie dokonuje pani dyrektor Marta Wierzchowska.
Szanowni Państwo, do projektu uchwały nie wpłynęły poprawki ani też autopoprawki. Dziękuję.
Zatem, proszę Państwa, tutaj była pozytywna opinia Komisji Mienia i Przedsiębiorczości, nie ma poprawek. Stwierdzam odbycie drugiego czytania i przystępujemy do głosowania ręcznego. Bardzo proszę o zajęcie miejsc przez Panie i policzenie głosów. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały według druku tysiąc sto dwadzieścia pięć? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Zamykam głosowanie. Proszę o podanie wyniku. Proszę Państwa, trzydzieści dwa za, zero przeciw, zero wstrzymujących się, zero nie biorących udziału w głosowaniu. Zatem stwierdzam, że uchwała została podjęta.